O, jest ciemno. Jej. Jakie to słodkie. Nie będę ich budzić. Hmm, do kogo najpierw? Yuko.
Mo!
O! Yuko, a co ty tu robisz?
Mamy polatać w blasku księżyca.
A...
Całkiem zapomniałeś, że to ta noc, prawda?
A dzisiaj jest pełnia? O rety, sam nie wiem, Yuko. Pilnuję pałacowych straży.
Musztra potrwa kilka godzin. Wow! Wow!
Co to było?
Nic. Robaczek. No chodź, już dawno nie wychodziliśmy podczas pełni.
Dobrze, ale tylko na chwilę. Mia!
Cześć, Mo! A gdzie się podział mój motyl?
O, to ten motyl jest twój? Wybacz, nie miałam pojęcia.
Miło cię widzieć, Mia.
Uwielbiam Centopię nocą.
Mam cię! Pięknie jest, prawda? Właśnie o tym rozmawialiśmy.
Tak, my rozmawialiśmy.
Latanie w ciemnościach jest trudne.
Przyzwyczaisz się. Hej, a może poleciałabyś z nami?
Nie słyszałeś? Nie lubi latać w nocy.
Chyba że po część Tromptusa mam nową wskazówkę.
Ej, chwila, moment.
Niemożliwe!
Voila! Część numer czternaście.
Jeju, każda kolejna wygląda lepiej. Niezła maszyna, Fadl.
Może nie wabi jednorożców, ale sprawdza się w znajdowaniu części Tromptusa.
Jednorożce też będzie wabił. Onchao jest po prostu inny niż wszystkie. Uwaga!
O!
Eee.
O nie.
Onchao, stój!
Poczekajcie, zaraz będzie refren.
O.
Mankulusy!
Nie! Ta muzyka je hipnotyzuje.
<laughs> Oj, pomyliłem się. Zacznę od początku. Jeszcze raz. Ej, fajny taniec. Uuu. Rety!
Fadl, musisz dalej grać!
<laughs> Nie ma mowy.
Ha! A! A!
Onchao! Nie wychodź stąd. O nie! Mo! Yuko!
Jeśli wyskoczycie do niego za szybko, wbiegnie z powrotem za wodospad i nigdy go nie złapiemy. Macie czekać na mój sygnał.
Onchao! O nie! Przecież obiecał! Onchao, stój! He? W oczach mi się dwoi? Onchao? Kto to jest? Coś mi się tutaj nie zgadza.
O!
Gargona!
Ty wścibska elfico! Ciągle wchodzisz mi w drogę! Ten mały jednorożec jest mój!
Będziesz musiała mnie pokonać!
To się da załatwić!
Wiej!
Brać ją!
Do wodospadu! Już niedaleko. Uda nam się! Serio? Ty też chcesz skończyć jak tamten Mankulus? Dobra!
Woda się skończyła? Teraz nie masz już wyjścia. <laughs> O! Co się tak gapisz? Pomóż mi wstać! O! Otaczają mnie sami durnie!
Cześć, Tromptusa!
Na czym skończyłam?
Zapewne nie jesteś zainteresowana tym wspaniałym drobiazgiem, hmm? To wszystko mówiąca latarnia. Ale jeśli mi nie ufasz, to trudno.
Zaraz, wszystko mówiąca latarnia?
To cudeńko odpowiada na każde pytanie swojego właściciela.
Onchao, przestań!
Oto moja propozycja. Ponieważ cię lubię, oferuję ci opcję wypróbuj zanim kupisz. Będziesz mogła rozporządzać latarnią aż do zachodu słońca, kiedy to albo za nią zapłacisz, albo ją zwrócisz.
Gdzie jest haczyk?
Nie ma haczyka, przysięgam na opalizujący drinksil.
Jaki opalizujący drinksil?
Nie mam pojęcia, właśnie to wymyśliłem. Gdybyś miała to, dowiedziałabyś się. Niniejszym przenoszę na ciebie prawo własności. Nie będziesz rozczarowana. Pamiętaj, jest twoja do zachodu słońca! <laughs>
Potrzebuję pomocy, ciągle wychodzę na głupią.
Nigdzie nie widać ani źdźbła żakardowej trawy.
Szukamy już tak długo, że sami zdążylibyśmy ją wyhodować. Gdzie teraz lecimy?
Może do żyznego zakątka?
Słaby pomysł. Skąd wiesz o żyznym zakątku?
Słyszałam to i owo.
Ej, skąd masz tę latarnię?
A znalazłam ją tam na plaży. Może się przydać. Ciągle trafiamy w ciemne miejsca.
Dobrze, spróbujemy w żyznym zakątku. No, może akurat tam nam się poszczęści.
Super.
E, to w tę stronę!
Och, e, wiem o tym, tylko chciałam trochę pozwiedzać.
<laughs> Moja klientka będzie zadowolona.
Proszę bardzo, Zigo, smaczny kąsek dla ciebie.
O, cześć! Co porabiasz?
Zbieraliśmy z Mo pył jednorożców.
<coughs> Co się stało? O, no oczywiście. Cześć, Mia.
Oj, cześć Mo, wybacz. Onchao! <laughs> Też się cieszę, że cię widzę.
Mia, co powiedziała wyrocznia?
Słuchajcie uważnie. Wysokie drzewa skarżą się. Podążaj ścieżką i usłysz je.
To może być wszędzie.
Nie, nie wszędzie.
No co ty? Drzewa, ścieżka, skargi. Trochę za mało szczegółów.
Halo! Jest tam książę Mo? Zasuszony las.
Zaraz, o czym wy mówicie?
O starym lesie. Nawiedzonym starym lesie.
Świetnie. Z jednego strasznego miejsca do następnego.
Dobra, możemy sprawdzić zasuszony las. Ale to strata czasu.
Co go tak nagle ugryzło?
Nie wiem. Nie zawracaj sobie nim głowy. Chłopcy już tacy są.
Nie, nie jest dobrze. Naprawdę nie jest dobrze. Zigo, mój skarbie, wyglądam dzisiaj staro. Uznam, że to było być może. Mm, nic dziwnego. Gargono!
Wołałaś, królowo?
Potrzebuję drewna do klepsydry.
Niezwłocznie zetnę jakieś młode drzewko.
Nie! Przynieś martwe drzewa z zasuszonego lasu.
O, zasuszony las? Ależ królowo, drewno to drewno, prawda?
Przekonajmy się.
To moja ulubiona włócznia.
Widzisz? Zwykłe drewno osmala tylko moją klepsydrę. Jedynie to z zasuszonego lasu płonie odpowiednio.
Ale zasuszony las jest...
Nawiedzony? Ach, głupie przesądy! Przynieś mi drewno do magicznego ogniska, aby moja klepsydra uczyniła mnie znów młodą! No już!
Naprawdę jest bardzo źle. Bez bransoletki nie dam rady wrócić. Vincent, musisz coś wymyślić. Musisz, słyszysz?
O matko, Mia się rozpadła!
Nie, nie, nie rozpadła się, tylko zdematerializowała.
Zde... Co? Co to w ogóle znaczy?
Słuchaj, Paula, spokojnie. To dla niej nie pierwszyzna. Ale tym razem ma problem.
Proszę, bądź poważny, gdzie ona jest? Tu jest jakaś zapadnia?
Dobra, chodź. Siadaj, wyjaśnię ci. To jest wejście do innego świata. Opisanego tu. Mia się nie ukrywa. Słowo jest, jest gdzieś w tym innym świecie. Łapiesz?
Nie rozumiem ani słowa.
Tak. No to dlatego Mia nic ci nie powiedziała. To jest dość skomplikowane.
Nie, Vincent. Geometria jest skomplikowana, a to zupełnie inna para kaloszy.
Fakt. Ale teraz najważniejsze, żeby to włączyć, bo inaczej Mia nie będzie mogła wrócić.
To na co jeszcze czekamy?
Co? E, nie powinnaś być totalnie przerażona?
Zdecydowałam, że zachowam zimną krew. Strach i postawa nie wierzę w ani jedno słowo przyjdą później.
Onchao? Onchao! Jak tu dotarłeś zupełnie sam? Tajemne tunele nie są dla ciebie bezpieczne. Co było tak ważne? Przykro mi, chyba nie znajdziesz innych jednorożców. Nie teraz. Czujesz się samotny, ale masz nas, elfy, prawda? Słucham? Czym zajęte? Coś jest nie tak. Chodź!
Mia! Uważaj!
Co? O! Au! Przepraszam, proszę wybaczyć.
Twoje wizyty są ogromnie miłe, Mia. Zaskakujące, ale miłe.
Łatwo można się przyzwyczaić do tych zaskoczeń.
O, zniknęło aż tyle zieleni?
Cała wielka dżungla wyschła. Pola błyszczącego pyłku także.
Niedługo nic nie zostanie.
Fadl wkracza do akcji. Wasze wysokości, nowiny! Tromptus jest już prawie w całości. Brakuje jeszcze tylko dwóch części.
Świetnie, trzeba je jak najszybciej znaleźć. Mia, co mówi wyrocznia?
Gdzie elfy radośnie pluskały się, czekaj, wnet otworzy się.
Kiedyś pływaliśmy w rzece Rialto. O nią chodzi?
Trzeba sprawdzić spory obszar.
O, proszę, może wam się przydać. To jest luneta, dziesięciokrotnie mocniejsza od poprzedniej. I zmniejszyłem ryzyko uszkodzenia oka.
<laughs> Dzięki, panie Fadl. Szybko, odwiedzimy stare kąpielisko.
Powodzenia, elfy!
Nawet mrówka by się nie napiła. Cóż, przynajmniej skład żywności jest zabezpieczony.
Ale nie będzie nowych zbiorów, panie! Pantea dławi naszą ziemię. Poprośmy o pomoc.
Ale kogo? Jednorożce? Pantea je wszystkie przepędziła.
No to może elfy, mój królu?
O, pamiętaj, fauny muszą pozostać niewidoczne. Muszą kryć się przed oczami elfów i wszystkich innych. Są ulotną tajemnicą lasu. O! Którędy do pałacu elfów? Chyba nadszedł już czas, by fauny się przemogły i po stuleciach wyszły z ukrycia.
Juhu! Fauny się ujawniają! Tak, nareszcie!
Cóż, niektórym to przychodzi łatwiej niż innym.
Rety, z góry dopiero widać zniszczenia, jakich dokonała Pantea.
Kiedyś to była najbardziej gęsta część lasu.
Cześć!
O, cześć, Mia!
Cześć, Mia!
Patrzcie, co potrafię! O! A! Ugh.
To już widzieliśmy!
Kręciłam i... i jakiś elf... A, nieważne. Hej, Onchao! Stęskniłam się.
Nic z tego! Jeszcze raz! Wodna kopuła od tygodnia nawala.
A propos wody, posłuchajcie tego. Woda, woda, woda wszędzie. Na jego wyspie znajdować się to będzie.
Politeus!
Politeus!
Już wiem!
Szybko!
Widzieliście? Jasne, że nie.
Jej! Wyspa Politeusa z góry wydaje się o wiele większa.
Rozejrzyjmy się, tylko tak dyskretnie. Lepiej, żeby nas nie zauważył.
Może po prostu zapytamy, czy tego nie widział. Dla niego to bez wartości.
Bo nie wie, że nam na tym zależy. Jak się zorientuje, natychmiast wywinduje cenę.
No tak, masz rację. Znalazłeś coś? A to co?
Serwus! Mogę wiedzieć, co cię sprowadza na moją piękną wyspę?
Nie! Ja to załatwię. Ty znajdź drogę do jaskini Politeusa. Odwrócę jego uwagę.
Czyżbyś tu czegoś szukała?
Cześć, Politeusie! Wpadłyśmy z wizytą.
<laughs> Odwiedzają mnie tylko ci, którzy chcą coś kupić albo sprzedać. Cała reszta to intruzi. A intruzi strasznie działają mi na nerwy.
Nie jesteśmy intruzami. Mamy dla ciebie specjalną niespodziankę.
Czyżby? Co takiego mogłybyście... O, jednorożec ze złotym rogiem! To rzeczywiście niespodzianka!
Zostaw go!
Dobra, i tak go nie chciałem.
Zaczekaj! Chciałybyśmy zobaczyć, jakie towary masz na sprzedaż.
Cóż, to się da załatwić. Tędy.